Szanowni Państwo, witajcie bardzo serdecznie. Zaprawa wprowadzenie do tematu naszej medytacji. Uroczyście chciałbym Wam powiedzieć, że rozpoczęliśmy zapisy na nasz adwentowy kurs Znajdź swój rytm. Co to będzie? To będzie oczywiście kurs, który będzie oparty tym razem bardziej o sortownik myśli niż o medytację i codziennie będziemy mieli film, wprowadzenie, w którym połączymy trzy rzeczywistości. Rzeczywistość duchowości, oczywiście to podstawa nasza, neuronauk i podejścia takie, które pokazują, że w pewien sposób warto o pewną rytmiczność życia zadbać, że to się bardzo przekłada później na całą resztę tego życia naszego dobrego, żeby było jak najlepsze. I jeszcze połączymy to z ciałem, żeby okazuje się, to ciało spróbujemy trochę poruszać. Jesteśmy po wstępnych nagrywkach, czy po pierwszych już. Dla mnie to był przełom, naprawdę, zwłaszcza to ciało, ale to był przełom w dobrą stronę, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. To będzie pierwszy taki kurs, w którym będą także dla tych, którzy będą chcieli wziąć udział, ćwiczenia, choć nie wiem, czy to jest dobrze powiedziane, ćwiczenia, nie wiem co Agata by powiedziała na ten temat. No, ja bym powiedział medytacja w ciele, uważność w ciele. To. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Do każdej osoby, która się zapisze, link jest w opisie tego filmu na YouTubie, będą wysłane specjalne, dodatkowe materiały. Zapisujcie się koniecznie, będziemy wysyłać Wam też powiadomienia, a jak nie chcecie tych rzeczy, a chcecie nas wspomóc i na przykład nam zostawić swojego maila, żebyśmy od czasu do czasu Wam wysłali newsletter, to również będzie nam bardzo miło. Zapiszcie się. Moi drodzy, a znajdź swój rytm. Rytm życiowy. To jest ważna rzecz, żeby mieć taki rytm w ogóle w życiu. Tekst Ewangelii, który nas poprowadzi w tę niedzielę, to jest Ewangelia Świętego Marka, 13 rozdział, wersety od 24 do 32. Tekst brzmi następująco. Jezus powiedział do swoich uczniów: W owe dni, po wielkim ucisku, słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle on aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po krańce nieba. A od figowca uczcie się przez podobieństwo.
Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa sokami i wypuszcza liście, poznacie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wydarzenia, wiedzcie, że blisko jest u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Nie wiem, czy zastanawialiście się Państwo kiedyś, dlaczego taki tekst w Ewangelii, tekst o Apokalipsie. Spadają gwiazdy, słońce przestaje świecić, mrok ogarnia to wszystko, zamieszki jakieś. Ja pamiętam z dzieciństwa takie obrazy, takie historie opowiadano o końcu świata. Nie wiem, czy w waszej okolicy, ale w mojej tam kręciły się takie opowieści o końcu świata, jakimś Nostradamusie, Matce Bożej z Medjugorje albo jakimś innym proroku Apokalipsy, którzy zapowiadali straszność. I pamiętam jako dziecko, że byłem kompletnie przerażony, kiedy to słyszałem. Kompletnie. Wydawało mi się później, to jakoś analizowałem, że chodziło o to, że ja jako dziecko przeżywałem strach, że moje grzeszki dziecięce zostaną jakoś wydobyte. Ale później stwierdziłem, że to nieadekwatne było. To było o czymś innym. Że to jest o bezsilności. Że kiedy spada, gaśnie się słońce. No wyobraźcie sobie taką sytuację. Popłoch po całej ziemi. Przerażająca jest bezsilność. Nic nie możesz wobec tego zrobić. Kiedy masz potrzebę coś z tym robić. Moje jakieś sposoby wpływania na rzeczywistość już się skończą. I wiecie, to jest taka sytuacja, nie chcę teraz podnosić tego przeżycia lęku, że jednak my się otrzemy wszyscy o takie doświadczenie bezsilności. Tylko że nie zawsze ta bezsilność jest przerażająca. Czy musi być? Nie zawsze. Bo dlaczego taki, zobaczcie, tekst Ewangelii, no dość groźny, pojawia się obok w tej samej opowieści o Jezusie, który jest przyjacielem ludzi, który jest po stronie biednych, który mówi, że być jak miłosierny Samarytanin, który mówi o takim bezpośrednim kontakcie z Bogiem, Ojcem i zaprasza do tego, który leczy ludzi. Naraża się.
przeciwko tym, którzy mają władzę, a żeby dawać ludziom ulgę, słowa jakiejś ulgi. Dlaczego jedno z drugim? No właśnie, może właśnie po to, żeby nie było tej bezsilności w trakcie. Przepraszam. Żeby ta bezsilność tak bardzo nie bolała w momencie, kiedy doświadczę ja i ty momentu odchodzenia. Bo i ja, i ty ten moment doświadczymy. Często socjologowie, może nawet psychologowie mówią, że jedna najpewniejsza rzecz to jest to, że umrzemy. To jest jedna z niewielu pewnych rzeczy, że życie ma początek i koniec. Ale funkcjonujemy w taki sposób, jakby to się miało nie wydarzyć. I Yalom, amerykański psychoterapeuta, egzystencjalista, miał takie powiedzenie, że o śmierci warto myśleć. Warto. I on często w swoich terapiach zapraszał do takiego myślenia o śmierci. Nie po to, żeby śmierć odsunąć. To nie ma, myślenie o śmierci nie ma takiej mocy. Ale po to, żeby lepiej wykorzystać czas, który mamy. I być może taka intencja jest tego tekstu. Pomyśl o swojej śmierci. Pomyśl. Zaraz, że umierasz w tym momencie za tydzień i czego byś wtedy, czego, co się nie wydarzyło, najbardziej żałował, a może nawet nie tyle nie wydarzyło, ale jakiego braku zawalczenia o coś, jakiejś próby wyjścia w którąś stronę nie podjąłeś, nie podjęłaś. Bo to nie chodzi o teraz spinanie się, stresowanie, tylko to mówi o tym, jak bardzo to dla ciebie jest ważne. I że tym bardziej warto się otrzeźwić i powiedzieć, to jest dla mnie ważne, mam jeszcze czas. Być może jak trudne byłoby dla mnie przyjęcie, że coś się wydarzyło, gdybym miał zaraz umierać, to z jakimi rzeczami nie miałbym zgody. I może to jest informacja o tym, że ta trudna sytuacja albo nie zostaje jeszcze zamknięta, przebaczona, wyjaśniona, wyprostowana, naprawiona w jakiś sposób, albo nie zaleczona w sobie.
I to znaczy sięgnij po to. Każdy moment myślenia o śmierci przypomina o czymś, co dla mnie, dla ciebie było, czy jest ważne, bardzo ważne. Dlatego, szanowni państwo, gdybym miał was zaprosić, czy zaproponować jakąś propozycję rozmyślania, to nie o tych gromkich niebach spadających, ale o tym, że gdyby mi zostały 3 dni życia, to czego bym żałował, żałowała, że po to nie sięgnąłem, nie sięgnęłam, nie zawalczyłam. O jakiej to jest osobie, o jakim wydarzeniu, o jakimś kierunku, jakiej wartości w moim życiu. I sobie uświadomić, jak to jest bardzo dla mnie ważne, a potem po tej medytacji, czy pod koniec jej pomyśleć, mam jeszcze czas. I to nie jest czas na to, żeby go zmarnować. To jest czas, żeby przypomnieć sobie, jak to bardzo dla mnie jest ważne, choć pęd, sprawy, aktywności, inne życie może mi przykrywają to, co jest najważniejsze dla mnie. Ale warto to odgrzebać. Właśnie po to, żeby moment bezsilności wobec kończącego się mojego życia, który przyjdzie, nie był dla mnie przerażający, tylko był momentem, w dobrych zawodach wystąpiłem, wiary ustrzegłem, a na koniec odłożono mi wieniec. Naprawdę można mieć takie poczucie. Nie idealności, ale takiej satysfakcji. To, co było po mojej stronie, było zrobione. I myślenie o śmierci może nam pomóc w takim dobrym nazwaniu sobie tego. Więc zapraszam do takiej medytacji, oczywiście w aplikacji Pogłębiarka. Pamiętajcie o naszym kursie Znajdź swój rytm. Warsztat o złości również się rozpoczynają w Warszawie i w Poznaniu, więc dajcie znać, co myślicie o tym fragmencie Ewangelii. Do zobaczenia, do usłyszenia.